W swoim pierwszym wyjazdowym spotkaniu ligowym w tym sezonie Ajax stracił punkt. 2-2 z Excelsiorem Rotterdam to nie jest wynik, który bym sobie wymarzył. I jasne, to, że mecz odbywał się na sztucznej nawierzchni, to, że było gorąco, to są rzeczy, które miały jakiś tam wpływ na przebieg tego spotkania, ale to nie jest wystarczająco dużo, żeby powiedzieć, że hej, Ajax nie miał prawa tutaj wygrać. Przeciwnie, Ajax powinien wygrać to spotkanie, nawet jeżeli ekipa Maurice'a Steijna zagrała sporo poniżej swoich możliwości, takie odnoszę wrażenie. Nieporadność z przodu niektórych zawodników, najbardziej zawiódł mnie Kudus, bo po wystawieniu go w końcu jako dziesiątki zakładałem, że to będzie jego mecz. No nie był i na tym przeklętym prawym skrzydle wyglądał lepiej. Nie wiem, może kwestia tego, że 100 lat jak się nie grał na środku. No Ajax nie wyglądał dobrze, ale i tak stworzył sobie furę sytuacji, które powinny zakończyć się bramkami. Brian Brobbey zdobył bramkę, powinien mieć moim zdaniem hat-tricka. No i jasne, nie da się wykorzystywać wszystkich bardzo dobrych sytuacji, ale skuteczność młodego Holendra jest po prostu dramatyczna. No nic tylko liczyć na to, że Akpom będzie bardzo szybko dostępny, bo tutaj jest potrzebny jakiś stres, jakaś rywalizacja dla Brobbeya, być może po prostu ławka. Poza tym wychwalany przeze mnie w pierwszej kolejce Branco van den Boomen tym razem zagrał tak sobie, bez dramatu, ale spodziewałbym się po nim większego liderowania. Całkiem niezły debiut zaliczył Carles Forbes. Jak tylko dostawał piłkę, to widać było, że coś się dzieje. Jest też piekielnie szybki, dawno nie widziałem tak szybkiego piłkarza. I co ciekawe, nie oznaczało to, że po 20 minutach sprintów już od razu zdychał. Także mam nadzieję, że na stałe zadomowi się w wyjściowym składzie i zacznie też dawać jakieś liczby. W drugiej linii nie do końca dowiózł Branco van den Boomen, no ale z drugiej strony Benjamin Tahirović, czyli druga nowa szóstka Ajaxu, no też nie był idealny, zaliczył trochę zbyt wiele strat w moim odczuciu, ale poza tym bardzo dużo ciekawych rzeczy z przodu, robił kilka fajnych prostopadłych podań, jedno bardzo dobre uderzenie z dystansu, które wprawie wpadło. No widać, że ten duet pomocników, jak już całkiem się wdroży w ten klub i będzie w formie, no to ma potencjał na naprawdę fajne rzeczy. Na pewno szkoda mi Jakowa Medicia, który w poprzednim spotkaniu sieknął taką torpedę z tych ponad 30 metrów, że nie było co zbierać. No a dzisiaj popełnił taki błąd, że nie było czego zbierać i padła bramka dla Excelsioru na 2-1. Szkoda gościa, bo poza tym rozgrywał całkiem niezłe spotkanie. A jeżeli miałbym wskazać jednego zawodnika, który wypadł prawie bezbłędnie, no to byłby to Jorrel Hato. Hato, który ma wszystko, żeby być wkrótce nowym Timberem, tyle tylko że lewonożnym. Jestem przekonany, że już za pół roku będzie to następne nazwisko wymienione w kontekście dołączenia do największych klubów na świecie, bo talent jest to przepiękny. Ogółem widać, że to jest całkowicie nowa drużyna i że potrzeba czasu na jej zbudowanie, ale nawet biorąc to pod uwagę, jest dla mnie sporym zawodem ten remis, trzeba było to wygrać, zwłaszcza że stosunkowo prosty na początku rozgrywek terminarz Ajaxu miał służyć temu, żeby nabić sobie punktów, zbudować pewność siebie i dopiero potem mierzyć się z naprawdę trudniejszymi rywalami. Bo to, że ten remis może się prędzej czy później odbić w kontekście sytuacji w ligowej tabeli, no to jest całkiem prawdopodobne. Jeżeli podobał Ci się ten film i chcesz mi za to podziękować, to pod filmem po prawej stronie znajduje się przycisk do zrobienia tego przy pomocy pieniążka. Trochę bardziej po lewej znajdziesz też narzędzie do regularnego wspierania kanału. Z góry dzięki za choćby zastanowienie się nad tym.